Cześć, witajcie! Dzisiaj odcinek o tej pięknie kwitnącej roślince, która często mylona jest z amarylisem. Amarylis jest to roślina, która rośnie w naszych ogrodach, a zwartnica, czyli inaczej hippeastrum, to właśnie ta piękna roślina, która kwitnie u nas zimą. Zwartnica pochodzi z Ameryki Południowej, jest rośliną wieloletnią. Z dużej cebuli jesienią wypuszcza liście, żeby potem najczęściej na początku grudnia zakwitnąć. Jeden pąk kwiatowy wydaje kilka dużych kwiatów. Występują one w odcieniach kolorów białego, różowego, czerwonego lub połączonym białym z różowym, białym z czerwonym. Ja kupiłam 3 cebule w IKEA. Białą, czerwono-białą i czerwoną. Na początku grudnia były to już podpędzone cebule w małych doniczkach. Możecie je też dostać jako same cebule. Trzeba je wtedy posadzić w małej, około 15 cm średnicy doniczce i zasypać żyzną ziemią cebulę tak, by 1/3 była powyżej poziomu ziemi. Następnie podlewamy i ustawiamy w ciepłe, najlepiej na parapecie, miejsce w domu. Kupując cebulę warto zwrócić uwagę na jej wielkość. Te największe będą kwitły kilkoma pędami i oczywiście ich zdrowotność. Zgniłe i z plamami odpadają. Jak pielęgnować zwartnicę? Jak każda cebula nie lubi przelania. Kiedy jej korzenie stoją w wodzie, bardzo szybko gniją. Natomiast lubi być podlewana regularnie, szczególnie wtedy, kiedy wypuszcza już pąki kwiatowe. Zatem wilgotna ziemia tak, ale stojące w wodzie korzenie nie. Nie musimy nawozić niczym zwartnicy podczas jej kwitnienia, ponieważ wszystkie składniki, które potrzebuje, zmagazynowała już w cebuli. Jak wydłużyć kwitnienie zwartnicy? Może ono trwać nawet kilka tygodni, pod warunkiem, że roślina nie będzie miała zbyt ciepło. Najlepsza byłaby temperatura 18-21 stopni. Nie przenośmy jej też z miejsca na miejsce, lubi stałe stanowisko. Im roślina ma więcej światła, tym dorodniejsze wydaje kwiaty. Tu możemy właściwie tylko podziałać, stawiając ją właśnie na parapecie okiennym. Co zrobić, kiedy zwartnica przekwitnie? Jest to roślina wieloletnia, więc z powodzeniem możemy ją przechować i może nam zakwitnąć w przyszłym roku. Żeby to było możliwe, powinniśmy uciąć przekwitnięte kwiaty, podobnie jak robimy to na przykład w przypadku tulipanów. Zapobiegnie to wytwarzaniu przez roślinę nasion, co z pewnością osłabiłoby cebulę, a zależy nam, by zachowała jak najwięcej składników odżywczych. Pozostawmy za to liście. One odżywiają cebulę tak długo, jak są zielone. Cały czas, choć już skąpiej, podlewamy roślinę. Kiedy liście staną się żółte Około lipca i zaczną usychać, zaprzestajemy podlewania. Wtedy wyjmujemy z podłoża cebulę. Oczyszczamy, usuwamy suche liście i przechowujemy w przepuszczalnym, np. kartonowym pudełku wypełnionym trocinami lub kazetami. Pudełko stawiamy w chłodnym i ciemnym miejscu. Najlepiej, gdyby była to sucha piwnica o temperaturze kilkunastu stopni. Dopiero w listopadzie znów sadzimy cebulę do małej doniczki z żyzną ziemią i podlewamy. Okres spoczynku obejmujący przynajmniej 6 tygodni, choć zazwyczaj jest to więcej tygodni, jest kluczowy do ponownego zakwitnięcia. Ja osobiście bardzo polubiłam się z tymi roślinami. Przypominają mi o liliach lipcowych, kiedy za oknem jest teraz śnieg. Dajcie znać, czy lubicie te nietypowe rośliny mieć w domu teraz na święta, czy stawiacie na gwiazdy betlejemskie, a może macie jedno i drugie. Ja się dzisiaj z Wami żegnam świątecznymi życzeniami. Życzę Wam spokoju, miłości i odpoczynku w te święta. Mi możecie życzyć pierwszego 1000 subskrypcji i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!